24 listopada w hali drugiego LO mieszczącej się przy ulicy Łubieńskiego, rozegrano bardzo ciekawe spotkanie w ramach rozgrywek ósmej kolejki trzeciej ligi koszykarzy, w której drużyna MKK Gniezno podejmowała zajmujący aktualnie siódme miejsce w tabeli zespół Sokoła Międzychód. Drużyna międzychodzka mimo dwóch porażek nadal uchodzi za jednego z faworytów rozgrywek, którzy na parkiecie pokazali, że mogą stanowić poważne zagrożenie dla swoich rywali i dokładnie tego odzwierciedleniem była pierwsza i druga kwarta, w których pierwszą MKK przegrała, w drugiej Gnieźnianie powoli zaczęli rywali doganiać. Podsumowując te dwie kwarty, to gra bardzo wyrównana. Od trzeciej kwarty MKK rozpoczęła zdobywać przewagę, która z minuty na minutę się powiększała, doprowadzając ostatecznie pojedynek do zwycięstwa, w którym Gnieźnianie zdobywają kolejne trzy cenne punkty w tabeli. MKK Gniezno, Sokół Międzychód 80-67.
Tomasza, ósma wygrana z rzędu. Czy to są już powolne kroki do drugiej ligi?
No, zbyt daleko, żeby wyciągać takie wnioski. Sezon ma 24 mecze z samej rundy zasadniczej, także to jest 1/3 sezonu. Jesteśmy dobrze przygotowani do rozgrywek i no to teraz procentuje. To jest pierwsza runda. Mam nadzieję, że tak będzie cały czas oczywiście, ale to zbyt, zbyt szybko, żeby wyciągać takie wnioski. Walczymy w każdym meczu. Mam nadzieję, że to będzie procentować na koniec ligi.
Co się stało, że w tym sezonie gracie o, można powiedzieć, całe 200% lepiej niż w ubiegłym sezonie?
Lepsza organizacja jednak. W tym sezonie przygotowaliśmy się na obozie, byli prawie wszyscy chłopacy. W zeszłym roku borykaliśmy się z problemami głównie organizacyjnymi. Dużo młodych zawodników weszło do drużyny. W zeszłym roku się ograli, teraz to są pełnowartościowi zawodnicy z rocznika 9-5, także no, to są główne przyczyny tego, że jesteśmy lepsi przede wszystkim jako drużyna.
Kiedy i gdzie teraz będziecie grać?
Kolejne spotkanie rozgrywamy na wyjeździe w Poznaniu w UAM-ie. Następna, czyli za dwie kolejki gramy w Gnieźnie. Kolejne ważne spotkanie z Obrą Kościan. Teraz nie przytoczę dokładnie daty i godziny, ale też to jest drużyna z czołówki tabeli, także no zapowiada się ostra walka.